Tak jak wspominałam, bardzo ważne na animacjach jest zachowanie odpowiedniego balansu pomiędzy aktywnościami ruchowymi i statycznymi. W większości przypadków sprawdzą się tylko takie majsterki, praca, które można wykonać naprawdę bardzo, bardzo szybko. I istotne jest to, żeby animator przygotował sobie wszystkie półprodukty do tych prac wcześniej. Można zrobić jako taką pracę plastyczną lunetę. I taka luneta później fajnie może posłużyć do zabawy, na przykład w poszukiwanie skarbu, albo do zabawy widzę coś i opowiadam o jakiejś rzeczy, którą widzę. Na przykład widzę coś, co się otwiera, ma szybę, można przez to wyglądać. Dzieciaki, używając swoich lunet, szukają, co to jest i odgadują. W tym przypadku było to okno. Dobra. E, bardzo prosta sprawa. Do lunet są nam potrzebne rolki po papierze toaletowym. Jedne na dziecko. Zawsze pamiętaj, żeby pakować tych materiałów nie na styk, tylko ciut więcej, bo zawsze może się e, jakiś niespodziewany uczestnik trafić, albo zawsze coś komuś może się popsuć, tak? Ups. <laughs> Dobra, mam rolkę po papierze. Najfajniej do ozdabiania sprawdzają się takie obrazkowe taśmy. Można kupić je w wielu sklepach. Takie szerokie, wąskie, papierowe, plastikowe z różnymi ozdobami. Ja robię tak, że daję wybór takich taśm. Każde dziecko dostaje rolkę i następnie ja opowiadam, kto chciałby taśmę różową w kwiatki. I ja odcinam kawałki taśmy i podaję dzieciom, <laughs> tak, które przyklejają te taśmy kolejno do swojej rolki, tak? I tak naprawdę, jako taka bardzo podstawowa praca plastyczna, to już by wystarczyło. To na pięć, nawet dziesięć minut zaangażuje grupę yy, i powstanie luneta, ale jeszcze można sobie tą pracę plastyczną rozbudować z użyciem przezroczystej taśmy klejącej. I na przykład tutaj mam takie drobne cekiny w kształcie gwiazdek, ale to mogą być też wydruki jakichś obrazków albo jakiekolwiek inne cekiny. Teraz stworzymy lunetę, przez którą o każdej porze dnia i nocy będzie widać gwiazdy. Musimy odciąć kawałek taśmy przezroczystej.
Znowu ja to robię dla dzieci. Odcinam. Podaję dziecku. I dziecko ma za zadanie zakleić wlot od swojej lunety. Hopa. Zobaczcie. Zaklejone. Hmm? I teraz tak, z tej strony jest gładka, wygląda jak szybka w lunecie, ale z tej drugiej strony w środku jest klejąca. Dlatego jeśli teraz nasypię do środka te drobne gwiazdkowe cekiny, to one się przykleją, tak, i stworzą nam o, piękne, gwieździste niebo w lunecie. Mam nadzieję, że ładnie to widać. Jeśli użyjemy kolorowych cekinów, to można powiedzieć, że jest to taki uproszczony kalejdoskop. Jeśli chcemy mm, umieścić tam obrazek, to musimy pamiętać, żeby nakleić go na taśmę klejącą, zanim wkleimy ją tutaj do, do lunety jako szkiełko. Teraz pokażę Ci proste, fajne przykłady na to, co można wykonać ze zwykłej rysunkowej kartki. Będzie to wymagało przygotowania Twojego przed animacją, ale znowu jest to coś bardzo prostego później do zrobienia na animacji i można to bardzo fajnie e, ograć w fabule. Pierwsza rzecz, też taka wyeksploatowana przeze mnie na milion sposobów, to jest łódka origami. Będziemy robić łódkę. Składamy najpierw kartkę A cztery na pół w ten sposób. Hmm. Następnie fachowo to powinno się wyznaczyć środek. Tak, tutaj mamy środek, składając na pół. Ja tego zazwyczaj nie robię, robię na oko. E, tutaj dół jest otwieralny, pokażę Ci, tak? Na dole mamy tą część, którą da się otworzyć, a tutaj na górze zakładam o, do środka, tworząc trójkąt. Hmm? Teraz to, co tutaj nam zostało na dole i jest otwieralne, jedną część daję do góry w jedną stronę, a drugą część daję do góry w drugą stronę. Hmm? Jak widzisz, ja się nie staram, żeby to było wszystko idealne i proste. Czasem takich łódek przed animacją trzeba złożyć dwadzieścia albo nawet pięćdziesiąt, więc liczy się wprawa i czas, a nie to, żeby wszystko było od linijki. Dobra, jesteśmy na tym etapie, teraz będzie trudno. Wkładamy tutaj do środka rączkę w ten sposób.
I będziemy chcieli otworzyć, zobacz, z trójkąta robimy kwadrat. Tutaj złapałam i robię kwadrat. Gotowe. I znowu tutaj on na dole się otwiera, więc zrobię to samo, co robiłam dwa kroki w tył. Z jedna strona do góry w jedną, a druga strona w drugą. Mamy znowu trójkąt. Jak myślisz, co teraz? Z trójkąta znowu zrobimy kwadrat. Znowu spójrz. Tutaj można włożyć rękę. Odwracam ją w tę stronę. O, mam dwa rogi. Ciągnę i mam kwadrat. I teraz ja szykuję łódki dla dzieci właśnie do tego etapu. Jak się zrobi ich kilka, to fajnie można włożyć jedną na drugą. Następnie dzieciakom rozdaję właśnie takie kwadraty. Ozdabiamy sobie. Ja daję kredki, pokazuję, że można tutaj pokolorować, tak? Ale można też w środku narysować na przykład jakieś kształty. O. Staramy się e, zachęcić dzieciaki, żeby te swoje magiczne łodzie ozdobiły z każdej strony, też po to, żeby później każdy wiedział, która łódka jest czyja. Jak już mamy ozdobione, to wstajemy wszyscy, zakładamy te łódki na rączki. Ja każdemu pokazuję, że tutaj mamy takie dwa rogi. Jeden róg i drugi róg. Jak pociągniemy za te rogi na boki, hopla, to powstaje origami łódź. Jeśli sprzyjałby temu temat, na przykład księżniczki i rycerza, albo jakiś temat bajkowy, to fajnie się sprawdzają korony, a absolutnie uniwersalną e, majsterką jest po prostu zwykła opaska na głowę, którą dzieciaki mogą dowolnie ozdobić. Więc teraz pokażę Ci na takiej całej kartce. Znowu Bristol będzie wielokrotnością takiej kartki A cztery. Zazwyczaj Bristol będziesz e, mógł kupić w rozmiarze A dwa albo A jeden, tak? Czyli odpowiednia wielokrotność mm, kartki takiej, jaką ja mam teraz przed sobą. I teraz pokażę Ci, jak sobie wyciąć e, takie opaski, żeby się jakoś szczególnie nie namęczyć. Po pierwsze, w Bristol, jak masz część dłuższą i krótszą, to na głowę, tak żeby objąć całą głowę, spokojnie wystarczy Ci ta część krótsza. Często zdarza się, że odruchowo wycinamy tak wzdłuż, w tę stronę e, i powstają nam dużo za długie te paski. Też nie bój się po prostu, jeśli masz wątpliwości, przyłożyć do głowy i sprawdzić, jak to będzie.
No i teraz zobacz, przez jedną zwykłą kartkę A cztery wytnę sobie paski, e, no, czterema ruchami nożyczek, ale przez jej wielokrotność już każdy jeden pasek to byłoby, nie wiem, dziesięć dwadzieścia ruchów nożyczkami. W związku z tym ułatwiam sobie, składając kartkę, tak, na pół i nawet jeszcze raz na pół, jeśli masz dobre nożyczki. I co się dzieje? Zobacz, wycinam pasek, tak, bardzo, bardzo szybko. Znowu, ja się nie przejmuję tym szczególnie, żeby było bardzo prosto. To oczywiście każdy może mieć swoje zdanie na ten temat. Ja uważam, że nikomu naprawdę nie szkodzi taka falka na opasce, a nawet ma swój urok. Dobra, więc jedna rzecz, że e, składamy, żeby wyciąć. Pokażę za chwilę, w jaki sposób taką opaskę można fajnie ozdobić, też dostosowując się do tematu. A druga rzecz to korona. <laughs> I tutaj szczególnie pokazuję, w jaki sposób wyciąć koronę, bo się spotkałam z tym wielo, wielokrotnie, że widziałam takie paski i osoba, która siedzi tak. <laughs> A? I zajmuje to naprawdę bardzo dużo czasu i wręcz kaleczy dłonie, jeśli trzeba tego zrobić mm, dużo, dwadzieścia, trzydzieści, tak, dla całej grupy dzieci. Dlatego pokazuję, w jaki sposób to zrobić najprościej. Zobacz, mam ten złożony brystol przed sobą i wycinam od razu zygzaki. A, patrz, co się stało. Kilkoma ruchami mam piękną, do tego wszystkiego jeszcze symetryczną, czyli e, robiącą od razu lepsze wrażenie, bo ludzki mózg lubi symetrię, tak? Mam jedną koronę i zobacz, co się dzieje. Jak teraz wytnę tutaj na prosto, to mam od razu koronę numer dwa. <laughs> Tak? I tak przez cały brystol. Raz zygzakiem, a, i raz tutaj tą resztę na prosto. I tym sposobem naprawdę w moment wycinam bardzo dużo koron, tak? A teraz jeszcze co zrobić z taką opaską? No poza tym, że oczywiście kredki, krepiny, naklejki, kolorowe taśmy, ozdoba, e, ozdabianie to jest jedna rzecz, na przykład stempelki się też fajnie tutaj mogą e, przydać. A druga rzecz to, że zawsze do tej opaski można sobie przygotować jeszcze dodatkowo wycięte elementy, które ją ozdobią. Na przykład mm, może być to, co to może być? Jakaś czapka. Albo to może być, czekaj, muszę coś wymyślić. Może być na przykład serce.
O, na przykład Królowej Kier z Alicji w Krainie Czarów, czyli wycinam wtedy znowu kilkakrotnie serducha. Tak? I przyczepiamy tutaj, mamy opaskę z sercem. Może być na przykład korona Elzy, taki diadem Elzy. To bardzo teraz modny temat, trzeba wiedzieć, jak ten diadem wygląda. A wygląda mniej więcej tak. O. I tutaj mniejszy. Zobacz. Mamy diadem Elzy. Tak? I znowu można go przykleić do opaski i zrobić taką elzową opaskę. Wtedy będzie pasował też tutaj na przykład krepinowy, biały, długaśny warkocz. Co jeszcze można do takiej opaski przyczepić? Mieliśmy Elza, to wtedy fajnie mieć do wyboru dla chłopaków na przykład rogi Svena, tak? Czyli wycinam znowu poroża. O. Mm. Tak na szybko to nie wiem, czy ona mi wyjdzie jakoś szczególnie piękna, ale staram się. <laughs> Dobrze, zobacz. Rogi Svena i znowu możemy je przyczepić do opaski i mieć opaskę reniferową, tak? Czyli przeróżne rzeczy na takiej opasce jeszcze mogą się znaleźć. W taki sposób, jak ja przed chwilą wycinałam te dodatki, można wyciąć wiele różnych dowolnych kształtów i po prostu takie kształty związane w jakiś sposób z tematem urodzin, z dzieciakami, różnymi technikami ozdabiać.